Dzień dobry Państwu, przepraszam za chwilowe kłopoty techniczne i już przechodzę do mojej prezentacji. Przeprowadziliśmy w przeciągu kilku miesięcy przy pomocy ekspertów Związku Miast Polskich, pana Jacka Woźniaka i pana Rafała Sułkowskiego, wysokiej klasy specjalistów, opracowanie diagnozy. Diagnoza została zakończona, a przebiegała w kilku etapach i była bardzo szeroka i wieloaspektowa. Otóż badaliśmy opinie oraz plany życiowe młodzieży, badaliśmy opinie naszych mieszkańców, badaliśmy opinie lokalnych liderów, badaliśmy nasz samorząd i trzy samorządy partnerskie, które łącznie tworzą miejski obszar funkcjonalny. Badaliśmy w zakresie bilansu usług. Badaliśmy nasze samorządy w zakresie przedsiębiorczości, badaliśmy zasoby i produkty dostępne na terenie naszych gmin, odbywaliśmy sesje warsztatowe, pogłębione wywiady grupowe, spotykaliśmy się w ramach Rady Partnerstwa oraz w ramach grupy roboczej. Badania samorządów w zakresie bilansu usług dotyczyły przebadania 5 grup usług: edukacji, zdrowia, kultury, usług rynkowych oraz innych usług publicznych. Badania miały określić kierunek i skalę przepływów usług pomiędzy poszczególnymi gminami partnerstwa, a także w odniesieniu do otoczenia zewnętrznego. W badaniu skoncentrowano się na całościowym zdiagnozowaniu zachodzących zjawisk. Badania przeprowadzone były oparte o wiedzę i dane przekazane przez gminy partnerstwa oraz indywidualne doświadczenia respondentów, ankiety online wśród mieszkańców. I przykładowe ryciny, które obrazują właśnie przeprowadzony bilans usług. Na tych rycinach widzimy nasze cztery gminy tworzące partnerstwo Zielona Brama Roztocza. Pierwsza rycina, analiza usług oświatowych, pokazuje, które z naszych gmin mają ujemny bilans usług oświatowych, a które dodatni. Tak naprawdę rycina wyszła troszeczkę nietypowo, ponieważ okazało się, że w przypadku jednej gminy mojej, Janów Lubelski, prawie neutralny ten bilans, a w przypadku trzech gmin otaczających Janów Lubelski bilans usług ujemny. Drugi obszar to były usługi zdrowotne i tu widzimy bardzo zdecydowanie ten taki but z ostrogami, to jest Janów Lubelski, że my jako miasto powiatowe mamy, co jest zrozumiałe, dodatni bilans tych usług, gdyż koncentracja tych usług jest w naszym mieście, natomiast gminy nas otaczające ujemny bilans usług. Podobnie jest, jeśli chodzi o usługi rynkowe.
Jakie wyciągamy wnioski z tego procesu i jakie rekomendacje? Otóż badanie było wieloaspektowe i pozwoliło nam na połączenie zarówno danych statystycznych, jak też odczucia społeczne wynikające z przeprowadzonych badań. Zestawienie danych dotyczące przepływu usług pomiędzy jednostkami partnerstwa oraz między partnerstwem a jego otoczeniem pokazuje nam, w jakim miejscu aktualnie jesteśmy. Została też wskazana korelacja i stopień integracji poszczególnych gmin tworzących partnerstwo. Zostały też wskazane obszary samowystarczalności partnerstwa w odniesieniu do różnych usług oraz obszarów deficytowych, jak również nastąpiło wskazanie częstotliwości korzystania z usług, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz partnerstwa. No i określenie funkcjonalności naszego partnerstwa. Dziękuję za uwagę.